A co ty masz na twarzy? Uśmiech. A oprócz tego? Piękno? Wyglądasz, jakbyś się z ciężarówką Rossmanna zderzyła. Jakby pawian zostawił swoje pośladki na twojej twarzy. Dlaczego? Ty mi powiedz. Nie wiem, o co ci chodzi, wychodzę. Do cyrku? Co? Czemu jesteś chamska? Może to przez szok, który właśnie przeżyłam. Powiedz, o co ci chodzi. A widziałaś się w lustrze? Widziałam. I nic cię nie zaalarmowało? Budzik rano. Twoje policzki to pewnie z kosmosu widzą i się zastanawiają, kto zrobił takie kręgi. No ja. A kto je zmyje? Nikt. Możliwe, że nikt by sobie z tym nie poradził, więc zmyj to sama. Tapety to masz więcej niż ja na ścianach. A chciałam wyglądać wyjątkowo na zakończenie roku. No i wyglądasz. Myślę, że nie jedna telewizja chciałaby zrobić o tobie materiał. Nie znasz się. A to proszę, idź tak, jak uważasz. Idę. A idź! Czemu nie idziesz? Bo nie widzę nigdzie moich kluczy. To zaświeć sobie. Czym? Policzkami. Dobra, zmyję to. Daj znać, jak będziesz potrzebowała papieru ściernego. <laughs>